Cześć, cześć, z tej strony Kóba, my widzimy się w kolejnym odcineczku z Genshin Impact. I dzisiaj, jak już pewnie widzieliście na miniaturce, będziemy testować sobie e, secik artefaktów. Bo w sumie widziałem parę filmików, że teoretycznie on może być całkiem dobrą zamianą. Ale jakoś temu za bardzo nie wierzę, więc chcę przetestować. E, No i zobaczymy na mojej Charlotte, która ma na razie em, założone coś takiego, że na razie ma założone Tenacity of Millelith, która też jakby zwiększa atak o te dwadzieścia procent. No tak, i Shield Strength o trzydzieści procent, ale to tam e, shieldów nie używam w tym teamku. Mm, no wygląda jak wygląda. E, Talentów za bardzo nie ma, ale też nie potrzebuję. Bo to wszystko chodzi o tego ulta, który jest na dziewiątce. Mm, ataku ma tylko dwa tysiące. E, No ale zobaczymy. E, No i przetestujemy sobie chyba tak normalnie po prostu na E-Yelan, mi się wydaje, będziemy robili teściki, e, ile będzie krytować E-Yelan. I czy będzie jakaś duża bardzo różnica po zmianie tych setów, czy nie będzie różnicy, no kurczę, nie wiem, zobaczymy. No i któż inny tutaj przyjdzie nam z pomocą, jak nie e, pan Kostka, więc chodźmy do pana Kostki. Ała, co mnie bijesz, panie Kostko.
ポーズお願いします。
No jest czterdzieści dwa tysiące. Um. Ciekawe mnie, czy to już było z tym buffikiem, czy to było bez buffiku? To nie krytło.
痛がっちゃいないわ。
Hmm. Dziwne. Dziwne, zaprawdę powiadam wam. Czyżby ten Millelith nie działał? Hmm, ciekawe. Spróbujmy jeszcze raz. czterdzieści dwa sto siedemdziesiąt. Ale dziwne. Tak jakby Millelith w ogóle nie działał, się nie prokował, to ciekawe. Chyba że może...
O, a to, a to ciekawe. Może te proki? A, no przecież... Możliwe to dlatego, że przecież damage Yelan nie skaluje się z boostami do ataku. Co w sumie miałoby sens. Ale zobaczmy sobie, jak wygląda pasywka o tego. When the... No, to może być lepsze, bo... No tak, rzeczywiście, kurczę, Kóba się teraz kapnął, że przecież damage Yelan nie skaluje się z boostami do ataku. Ale to może zobaczmy na czymś innym, na przykład na F Furiny, czy jest różnica w ataku. Ach, no rzeczywiście, albo może na jakiejś innej postaci? To tu moglibyśmy zobaczyć, włożyć na szybko. Um, coś, co ma dużo, no w sumie kurczę, co ma najwięcej crit ratio u mnie? Taka jaka, bo teoretycznie mogła być. Um, no spróbujmy z tą Ayaką, bo ona, ale nie, bo ona na Freezie ma dużo crit ratio, a tak, no to tak średnio tego crit ratio to jest. Um, ale no chyba powinno być wystarczająco czterdzieści, tutaj to możliwe, że jeszcze zamiast Furiny sobie na przykład mm, włożę tutaj um, do testowania to na Freeza, chociaż i tak nie wiem, czy on się będzie prokował, czy E robi jakikolwiek damage albo cokolwiek boostuje, wydaje mi się, że nie. I co ma w ogóle założone? Ona tutaj e, tylko to ma założone, ok, czyli to nie powinno robić problemu.
騒乱の憩い。
Ech.
ご助力を。
No powiedzmy, że jest tyle. Zaraz jest osiem tysięcy pięćset, no okej. No jest osiem tysięcy pięćset, no dobrze, jest, jest, jest różnica. Nie jakaś wielka, ale jest różnica na osiem tysięcy pięćset, okej. Jest różnica na osiem tysięcy pięćset.
No to teraz zobaczmy, co by się stało, gdybym, kurczę... Jaki kombat. Wiecie, jakbym zmienił sobie to na to. Oczywiście, jeśli ktoś nie oglądał poprzednich, od poprzedniego odcinka, nie ostatniego, ostatniego, ale odcinka o e, tutaj artefaktach i o tym, jak zoptymalizować artefakty, to naprawdę polecam, bo używanie tego to powinna być podstawa. To jest naprawdę coś, czego każdy powinien używać, y, bo jest bardzo przydatne. No ale dobra, zobaczmy teraz. E, może jeszcze bym coś powiedział o samym seciku, bo tak pewnie widzicie tą książkę i nie chcę wam się czytać, więc e, może krótko wam to streszczę. Mm. Kiedy e, moja Charlotte heala kogokolwiek, em, to robi się coś takiego, taki efekt, który trwa przez sześć sekund. Em, I total amount, czyli jakby całkowita wartość tego heala, który, która e, moja postać em, jakby udostępnia innym postaciom, jest zamieniana na to, takie tam przeliczniki i zwiększa plunging, zmienia- zwiększa damage wszystkiego o osiem procent um, of the total jakby healing, czyli jakby całkowitego tego heala. Czyli zależnie od tego, jak dużo wyhealam, yy, o tyle będzie zwiększony damage wszystkiego. Więc no. I teoretycznie liczy, no napisali, że liczy się też e, overflow healing, czyli e, ponad H P-ki, ale zobaczymy, czy się liczy. Uuu! No widzowie, co ty myślicie? No bo teraz już niestety się nie da tego zobaczyć, ale widzieliście chyba to, co ja, widzieliście te jedenastki. Wydaje mi się, że widzieliście. No dobra, spróbujmy jeszcze może naładować. Może się uda. To była dwudziestka ósma, ale dobra, jest. No, siedem tysięcy osiemset na jedenaście to jest dużo więcej niż przy tym Tenacity of Millelith. Wydaje mi się, że jednak chyba, kurczę, ten secik jest lepszy. Nie wierzyłem, nie wierzyłem, widzowie, że to jest lepsze. Naprawdę nie wierzyłem. Poczekajmy może na pierwszą rakietę. O, idealnie na pierwszą rakietę.
Chyba już nie zdążę sobie naładować tego. Chociaż zdążyłem. No cóż, przywołuję, czy jeszcze nie przywołuję? Nie, nie przywołuję. To zróbmy sobie jeszcze tak. No i znowu, kurczę, akurat musiałem trafić na ten... Tego E. Chcę to E w końcu, kurczę, przybić jakieś ładne, no.
いざ勝負。踊りなさい。ご助力を。風よ、私に答えるのだ。
Jeszcze muszę zobaczyć jedną rzecz. Otóż bardzo ważną rzecz. Uuu, ładnie, ładnie. osiemnaście! A to z boostem kogoś. Co takiego boosta dało? Czy to, czy to ty, ty Jean dajesz takiego boosta? Chyba to z Jean. Dała, a, no tak, Viridescent. No to, to troszkę, kurczę, źle wyszło. Ale kurczę, no nie no, właśnie, bo to przed chwilą sobie myślałem, czy na przykład, <laughs> czy to się w ogóle stakuje, czy mogę sobie to założyć? No gdzie ty we mnie strzelasz? Czy to pisze coś o stakowaniu? Um, o... Wydaje mi się, że mógłbym to założyć z dużym prawdopodobieństwem na Kokomi. I że to mogłoby działać na Kokomi. Bo to jest do robienia damage'a, a to jest do... jakby daje nam damage, więc wydaje mi się, że sobie tego secika jeszcze ulepszę. Zrobimy jeszcze jednego tutaj ostatniego rana. Takiego spróbujemy one-shotcika zrobić. Może. No nie zdążyłem kliknąć.
剣に誓う。雪を前、神里流。
Tutaj bez ulcika Bennetta to jednak nie jest ten sam damage, ale i tak nieźle, nieźle.
I ten damage tak czy siak jest dużo bardziej zwiększony niż e, Tenacity, więc no tutaj ostateczna opinia. Muszę powiedzieć, że akurat na Charlotte, na Charlotte zamiast y, Tenacity, no to ten set jest naprawdę dużo, dużo lepszy. I wydaje mi się, że mało setów naprawdę może tutaj dać mm, aż taki boost, tym bardziej, że to nie jest boost y, ataku, jak y, większość boostów. Na przykład tutaj, bo tutaj Benecik na przykład, y, gdzie jest Benecik, Benecik tutaj na przykład, um, po pierwsze Noblesse Oblige zwiększa atak o dwadzieścia procent i ult Bennetta też zwiększa atak o dwadzieścia procent, a tutaj y, to jest bardzo ważne, bo nie wiem, czy rozumiecie, to jest zwiększony damage od jakby normalnych ataków, charge, plunging, elemental skill i elemental bursta. Sam damage jest zwiększony przelicznikiem. To znaczy, że nieważne, od czego nasza postać się skaluje, czy od ataku, czy od H P, czy od czegokolwiek, ten damage będzie zwiększony, co nie? A to jest naprawdę bardzo dobrze. Dlaczego? No bo na przykład teraz zobaczymy sobie jeszcze ostatnie, ostatnie, no muszę, muszę na tej Yelan zobaczyć. Mm, zwiększenie tego damage'a. Bo to nie jest atak, tylko to jest y, zwiększenie umiejęt-, y, damage'a umiejętności samej w sobie. Więc ten damage Yelan powinien się zwiększyć. To jest czterdzieści dwa sto siedemdziesiąt cztery, idealnie tutaj cyk, cyk.
シャルロットが行動します。痛がっちゃ嫌よ。
No, coś, gierka stwierdziła, że chyba nie zadziała. Chyba że... A. Możliwe, że ten heal nie zadziałał, bo moje postacie były na full H P. Jest też taka szansa bardzo duża.
いざ。痛がっちゃ嫌よ。
Tam się może trochę o, albo nie. Zrobię tak, że wejdę, wezmę jeszcze może... Um, pam, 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 pam. Panią, co zmniejsza H P. Pani, co zmniejsza H P.
やっぱり僕から。
Bo możliwe, że to... No w sumie rzeczywiście, bo nie było żadnego jakby healingu, miałem full H P. Więc zobaczmy teraz.
捕まえた。
Więc tyle było wcześniej.
痛がっちゃ嫌よ。
Nie krytło. No nie wiem, nie wiem, jak ta Yelan działa, bo albo to jest bug.
To jest bardzo możliwe, że jest to bugiem. Bo to jest chyba, że bardzo możliwe, że na Yelan nie działają żadne przeliczniki. Jest też taka szansa. Um, talenty. A. No, rzeczywiście, dobra. To, to... Ten damage tego skilla skaluje się tylko i wyłącznie z maksymalnym H P. Więc chociaż nie, no i tak powinien, kurczę, na niego przelicznik działać przecież, no. Chyba, chyba, że nie rozumiem, kurczę, napiszcie mi. Bo przecież to jest skill damage, no tak, to jest to, ale jeszcze przecież to jest, dodawane są procenty yy, z, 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 z tego seta. I to jest po prostu zwiększenie, to nie ma nic do skalowań. Ale dziwne. Dziwna sytuacja. Chyba czegoś nie rozumiem tutaj. Ale no piszę jak byk, no. Minor active. No dziwne, dziwne. Chyba że kurczę, jeszcze ja miałem takiego unlucka, że akurat te, te, te pacynki mm, tej furinki uderzyły akurat pięć razy i zdjęły ten efekt, ale wydaje mi się, że już takiego unlucka bym nie miał, więc napiszcie mi, kurczę, czy yy, skill Yelan w ogóle, czy to jest jakiś bug, czy co, no bo mówię, no. Mimo że się skaluje ten skill z samą H P, to i tak powinien być zwiększany procentówką. Yy, To nie jest zwiększenie ataku ani niczego, to jest zwiększenie damage'a samego skilla. Więc dziwne, dziwne. Nie wiem, czy to jest jakiś bug i mi HoYoverse to naprawi, czy co, bo to tak nie powinno działać moim zdaniem. Chyba że o czymś nie wiem. No, czytam, piszę zwiększenie damage'a skilla, no powinno działać. Jeszcze trochę poużywam, może się skapnę, o co chodzi, że to jest nie tak z Yelan, bo Yelan się zepsuła, ale no cóż, sam w sobie set naprawdę bardzo dobry i myślę, czego kurczę nawet nie wymienić na Kokomi i chyba tak zrobię, wydaje mi się, bo jednak zwiększenie damage'a jest dużo, yy, będzie dużo lepsze niż zwiększenie jakiegoś, no w sumie robienie damage'a przed Kokomi na tym secie, który ma teraz. No więc moim zdaniem to było na tyle, jeśli ktoś wie, o co chodzi z tym skillem Yelan, bo ja na razie nie mam pojęcia, to niech pisze oczywiście, jeśli macie jakieś pomysły, o co z tym może być, to też piszcie oczywiście. No i z mojej strony wydaje mi się, że to było na tyle. No i co? No i widzimy się w kolejnym odcineczku.